Ulala, witam na nowej serii na kanale Bujda Paradise Remaster tej strony NOCTIS i zaczynajmy. Mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. To jest gierka wyścigowa, taka zajebista z fabułą. Grała się kiedyś na PS3. Tylko sobie ściszmy muzykę jeszcze. Mi się wydaje, że ja mam muzykę. Powinienem dać na 1. Dobra. Teraz sobie mapkę odpalimy. Grałem trochę poza kanałem. Dokładnie zrobiłem ten samouczek. Czemu mi nie zaznaczyło? Dobra, to jedziemy sobie. Trochę się kajniemy. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba. Seria wyścigowa pierwszy raz na kanale. Nicząc Guild 2. Dobra. No i mamy wyścig. Będziemy się ścigać.
Gotuj się do wyścigu. Jesteś tutaj. Kierunek południowy zachód do stoczni Navy.
Aha. A tu daleko. Dobra, jedziemy. Chyba nie będzie źle. Mam nadzieję, że wytrwamy to. Że się wszystko pięknie uda. Przynajmniej jakoś dobrze będzie iść. Trzeba się starać i nie marudzić. Kurwa. Co to było? Kurwa, znowu. Dzwon. Dobra. Muszę ich dogonić. Dobra, nie jest źle. Może się uda ich wyprzedzić. No i dobra. Jestem drugi.
Dobra, ładnie.
Każdy takedown wozem agresora daje trochę dopalacza i na odwrót. Gdy zostaniesz skasowany, tracisz dopalacz.
Dobra, jestem pierwszy. Trochę błąd zrobiłem, że nie wykręciłem. Ale tutaj mogę wykręcić. No i teraz prosto. Może się uda. Chyba się udało. Jeśli nie jebnę, to wygrałem. Spokojnie. Samochód, trochę w bok. Wygrałem! Je! No to zajebiście. Dobre to. W sumie wyścig 4 minuty.
Nakamura SI7 krąży teraz po Paradise City.
O, samochód dostaliśmy.
Aby dodać go do swojej kolekcji wozów, uziem go.
A, muszę go dorwać. Dobra, tutaj mamy. Tutaj mamy. Tak. No to jedziemy prosto. Dobra. Musimy teraz samochód znaleźć. Ale nie ten. Trochę przesadziłem.
Ściganka, uziem go i zdobądź wóz.
Właśnie wiem. Musimy go znaleźć, musimy go rozwalić. Chyba to... No. Dobra. Dobra, jedzie.
Odkryjesz bramkę z żółtym znakiem, zmieć ją, a znajdziesz skrót.
Kurwa. Kurwa. To nie będzie takie łatwe.
Zaczyna się sypać, znajdź warsztat. Warsztaty samochodowe zostaną dodane do twojej mapy, gdy je znajdziesz.
Jedzie. Dobra. Kurwa. A tak blisko było. To nie będzie takie łatwe.
Gdy zechcesz zmienić kolor, przejedź przez lakiernię. Przy pierwszym przejeździe
Dobra, trzeba by samochód złapać. O, udało się.
zostanie przewieziony na złomowisko. Znajdź złomowisko i odbierz wóz.
Dobra, no i jedziemy na złomowisko, mamy nowy samochód. No to trzeba prosto jechać, tak. Prosto na sam koniec. No i ładnie, mamy nowy samochód. Początki są trudne. No i będziemy się bać za wyścig kolejny. Kurwa. Ale to piękne jest. Dobra. Jesteśmy na złomowisku. Trochę muszę się nauczyć nie rozwalać, bo to takie łatwe to nie jest. No i jesteśmy na miejscu.
Powiększaj kolekcję wozów, a potem znajdź złomowisko takie jak to, aby zmienić brykę. W Paradise City jest 5 złomowisk.
Dobra. No i mamy samochodzik nowy. Sobie go wypróbujemy na wyścigu. Dobra, i tu mam wyścig. To nie jest wyścig, to jest eliminowanie.
Rozwalaj ścigany w całym mieście, aby w wymaganym czasie lub przed rozbiciem swojej bryki wypełnić licznik i zdobyć punkt do prawa jazdy.
Jeden. Chcę rozwalić dwa. Dobra? Ale mogę mieć więcej.
Traki ściganego niszczy wóz.
Kurwa.
Korzystaj z warsztatów, aby nie wypaść z gry.
Ale to piękne było. Przynajmniej i tak wytlałem. No ale wytlałem. No. Jest, jest. Jest te 5. Nie wiem, co to zdjęcie daje zresztą. Dobra, parkujemy. Dobra, tego się nie da. Weźmy z auta. Nie wiem czemu. To jedziemy sobie tutaj. Wyścig? Wyścig. Ale jaki wyścig?
Dasz radę przetrwać jako ścigany? Jesteś tutaj. Żebyś na dystans sam.
Przetrwań.
Nie daj sobie skasować gry. Przetrwaj.
Aha. Nie mogę mnie skasować, ja muszę jechać. Dobra, kumanczacze. Nie mogę się zniszczyć. Dobra. Dobra, to o to chodzi. Po prostu nie mogę mnie skasować. Kurde, aż mnie buzia zaswędziała.
W trybie ściganego są zawsze Hunter Civilians. Mocniejszy wóz zwiększa Szansę przetrwania konfrontacji.
Dobra. Dajesz? Dajesz? Powinienem to wygrać. Daleko mam? Dobra, to będę... Dobra, ja tu... Trochę mnie te rozwalania mnie dobijają, ale nie jest źle. Dajemy radę. No i od nowa.
Pirata lub ściganego przegrywasz. Odwiedź warsztat przed startem, aby doprowadzić coś do porządku.
A jest gdzieś tu misja? Bo trochę źle pojechałem. No, to mogło się udać. No i tu misję mamy. Jeszcze wyścig.
Akrobacji. Używaj dopalacza i rób skoki, beczki i bączki. Uzyskaj wymagany wynik i zmieść się w czasie.
Ja umiem pączki robić? Aha, to taki bajer.
Dobra. I na ile to? Kurwa, ja muszę wjechać z tego metra. Ja to punktów nie uzbieram. Dobra. Da jest! Ale jazda. 3000. Dobra, wytlałem to. Jak mi nie zaliczyło? O, wytlałem? Wytlałem. No to ładnie. No to pięknie. Jeszcze 4, żeby awansować.
Hunter Vegas krąży teraz po Paradise City.
O, samochód.
Aby dodać go do swojej kolekcji wozów, uziem go.
Muszę go znaleźć. To sobie go znajdziemy.
Spalacz jest pełny. Użyj cały, aby ponownie wykonać palenie gumy.
Ja nawet nie wiem, gdzie... Ja jestem gdzieś na skrótach. No i ładnie. Dobra, jest. Trzeba go dorwać.
Paradise City jest usiane billboardami Vega. Zdołasz zniszczyć wszystkie z nich?
Dobra, mamy go.
Vegas jest na twoim złomowisku.
Ja sobie jeszcze jeden wyścig zrobimy tym samochodzikiem.
Dobra, trzeba od nowa wjechać chyba. Dobra. Czemu ja tu nie... A to tego to ja nie wiem. Jest gdzieś tu wyścig? Dopiero w mieście. To jedziemy do miasta. Robimy jeszcze jeden wyścig, żeby zakończyć. Zmieniam samochód na prywatnie. Ale jest deska mocna. Za mocna jazda. Szkoda, że tutaj nie ma szybkiej podróży. Przydałoby się. Ja sobie jeszcze ścisłem te efekty. Gra i tak jest głośna. Dobrze, to jak tutaj wjadę, to skręcę w dół. Albo chyba teraz zakończymy odcinek, ja pojadę do garażu. O, jest wyścig. Po tym wyścigu kończymy odcinek.
Przygotuj się do wyścigu. Jesteś tu. Wschód do Waterfront Park.
Aha. A samochody fajne mają. No, to mi się podoba. Nawet nieźle. Dobra, ja będę musiał tutaj...
No i idziemy na dół. Kurwa, jadą za mną. Nie jest źle. W sumie mam dobre opanowanie, tylko czasami muszę się nauczyć, żeby się nie rozwalać. No i teraz prosto. Wydlałem? Tak jest, wydlałem. Kurwa. Nie mówcie mi, że przyjebie to. Wydlałem. Wow! Mało brakowało. Ale jestem kozakiem. No i super. Do awansu jest te wyścigi. Nawet nie wiem, jak to się zdjęcia robi. Dobra. Tutaj sobie zakończymy odcinek w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do zobaczenia. Steam pozdrawia.